Aleksandra Kosturska, witam Państwa w Newsroomie. trzydziestego listopada w Polsce obchodzimy najbardziej popularne imieniny Andrzeja. Wówczas świętują nie tylko mężczyźni o tym imieniu, lecz wszyscy. Jest to ostatnia okazja do zabawy przed Adwentem. Dziś w zespole szkół w Zawidowie na trzeciej godzinie lekcyjnej dzieci będą miały swoją zabawę andrzejkową, czyli będą wróżyć. Policjanci z komisariatu w Bogatyni ustalili i zatrzymali mężczyznę, który podając się za rzekomego inspektora walutowego przeprowadził kontrolę kantoru wymiany walut. Po jej zakończeniu pracownik stwierdził brak blisko pięciu tysięcy złotych w różnych walutach. Fałszywy inspektor, którym okazał się trzydziestosiedmioletni mieszkaniec tej miejscowości, trafił do policyjnego aresztu. Sprawa zbiornikowa w Skrzydlicach spędza sen z powiek tamtejszym mieszkańcom. Lokalni samorządowcy dwoją się i troją, aby wyjaśnić sprawę i doprowadzić ją do pozytywnego zakończenia. Kamera T V T wysłuchała każdej ze stron, a więcej informacji o problemie w Skrzydlicach w Faktach T V T oraz w sobotę po godzinie siedemnastej w specjalnym reportażu, który pokaże inne spojrzenie na tę sprawę. pierwszego grudnia, czyli w zbliżającą się niedzielę w Węglińcu, odbędzie się Święto Kolejarzy. Jest to coroczna impreza organizowana w tym mieście. Organizowana jest przez Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Węglinieckiej oraz Niezależny Samorządowy Związek Zawodowy Solidarność. Uroczystość rozpocznie się mszą świętą o godzinie dwunastej w intencji całej braci kolejarskiej. Natomiast w godzinach od dziesiątej do szesnastej wszyscy zainteresowani będą mogli zobaczyć wystawę lokomotyw P K P Cargo Logistics. Po więcej informacji zapraszam Państwa do głównego wydania Faktów T V T, jak zwykle tuż po siedemnastej. Do zobaczenia.